Cześć, dzisiaj będziemy zwiedzać Grotę Korymów. O, idziemy tutaj, zobaczymy. O, korymki na razie słabe. To potem. Ja to na lajciku jeszcze z Assassin Starków i na momencie. Dobra, idziemy niżej, może zobaczymy, co tam jest ciekawego. Mam nadzieję, że nie padnę. Co to za update tu? O, dobra. Lecimy. Na razie to co tam, kurczę. Skirmisher to tam na lajciku idzie, jaka woda ładna. Ciekawe, co tam było. Może statek czy pływa jakiś po dzień. Dobra, idziemy niżej, zobaczymy. O, Vanguard. O, tego to trzeba uważać. Gdyby tak z pięciu naszło sześciu, to ładne kombo mogłoby pójść. Padł. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co tam jest. No, dobra. Wszyscy ładnie idą, zwiedzamy sobie. Na razie to nic tu ciekawego nie widać. Ogólnie nagrywałem dłuższy odcinek, ale nie wiem, OBS coś mi przerwał i marnie, bo jeszcze fajne sceny były, ale tyle zwiedzania, myślę, wystarczy i tak dużo pokazałem. Dobra, idziemy dalej. O, to wszystkie na lajciku idą. Przecież oni szans ze mną nie mają z takim koksem. Dobra, o. No ogólnie tutaj to jest Venore zwiedzanie Groty Korymów. To Venore. Ale ta grota słaby exp jest. Można sobie pospacerować, ale exp to taki. I exp, i kasa słaba. Tyle, że sobie pochodzę, pomarnuję Assassin Stary. Ale pozwiedzać zawsze można. Ja lubię podróżować, więc sobie tutaj podróżujemy. Bo to żaden przeciwnik dla mnie. O, coś tam było? O, tam już ich więcej, ale nie wchodziłem akurat. Idę gdzieś sobie pospacerować na razie jeszcze. O, na lajciku idę, moment. Nie ma lipy. Chwila i nie ma gościa. No to zaraz, zaraz przerwę na chwilę. No dobra, idziemy teraz dalej, zobaczymy, co tam jest. O, dobra, na momenciku. Trochę kasy się zwróci przynajmniej do asasinki. Tak mam w depo asasinków 14 k, to wystarczy na dość długo. Ja tyle nie gram. O, tutaj jak fajnie. Nie zeszłem, no. Ciekawie. Skirmisher. A, no dobra. Dużo dość zwiedziłem, ale ogólnie to nic tu ciekawego w tych jaskiniach nie ma. Same korymy, no i wiadomo, jeszcze te inne są potworki, ale to pokażę w następnym odcinku. Dobra, to tam na dole. O, same cieniaki. Mhm.
Dobra, dziękuję za obejrzenie odcinka. Zachęcam do subskrypcji, łapek w górę i komentarzy. Dziękuję. Cześć.